Przygodę z Agilem zaczęłam jako product owner zespołu scrumowego, kontynuowałam jako Scrum Master. Od niemal 4 lat pomagam zespołom w Allegro skracać dystans pomiędzy nimi a ich klientami. Pomagam im przecierać ścieżki do tego, co stanowi realną wartość dla tych klientów. I przy okazji dbam o to, żeby ta droga przebiegała naprawdę zespołowo i w możliwie konstruktywny sposób. Dopóki pracowałam wyłącznie z zespołami produktowymi, bardzo wartościowym narzędziem dla mnie był po prostu Agile i framework Scruma. To się zmieniło w sytuacji, kiedy stanęłam przed wyzwaniem pracy z zespołami infrastruktury Allegro, na przykład Data Center Operations, czyli zespół odpowiedzialny za serwerownię Allegro, które już pracowały elementami Kanbana. I to był taki moment, kiedy zaczęłam się Kanbanem interesować, a jednocześnie zaczęłam nim po prostu pracować, bo weszłam do zespołów. Jak to wyglądało? W pierwszym podejściu potraktowałam Kanbana trochę jak framework, zbiór zasad. Poczytałam o Leanie, o jego źródłach w Toyocie i takim backgroundzie z przemysłu ciężkiego. Wbiłam sobie do głowy zdanie pod tytułem Lean to maksymalizowanie wartości dla klienta przy minimalizowaniu kosztów. Okej. Przyswoiłam to, że Kanban to kilka zasad. Wizualizacja pracy, na przykład za pomocą tablicy kanbanowej, nałożenie realnych limitów po to, żeby wyłapać wąskie gardła w procesie i skupić się na tym, żeby ten proces usprawniać. Prawdziwa przygoda zaczęła się dla mnie w momencie, kiedy uświadomiłam sobie, że Kanban i Lean to jest mindset, to jest sposób myślenia. I dzisiaj z perspektywy czasu, już pracując, mając w głowie zupełnie inne rzeczy i stosując Leana i Kanbana rzeczywiście we współpracy z zespołami, mogę powiedzieć, że to był bardzo ważny etap w mojej pracy jako coacha, trenera, Scrum Mastera. I o tym chcę Wam dzisiaj opowiedzieć. Jakie konkretne narzędzia, jakie takie moje takeawaysy zabieram z tego bardzo ważnego dla mnie okresu, który swoją drogą cały czas trwa. Pierwsza zasada Kanbana mówi: zobacz, jak jest. Zwizualizuj. Zwizualizuj pracę, sprawdź, jak jest naprawdę. Wchodząc do zespołów, to jest absolutny priorytet. Tylko prawdopodobnie gdybym zapytała was, jak wizualizować pracę, to wielu z was powiedziałoby, no pokazując pracę na tablicy kanbanowej. I to jest bardzo fajne, bo w momencie, kiedy zespół zaczyna pracować z tablicą, widać, ile zadań jest w toku, ile zostało rozpoczętych, jak dużo trwa, jak mało ich kończymy proporcjonalnie.
I to jest pierwszy poziom. Ale tak naprawdę bardzo fajne rzeczy zaczynają być widoczne dopiero wtedy, kiedy patrzymy na pracę zespołu z perspektywy trochę lotu ptaka. To, co starałam się wam tutaj narysować i pokazać. Wyłapanie wzorców, patternów, spojrzenie na trendy, jak tak naprawdę w przestrzeni porusza się zespół, jakiego typu zadania realizuje. Jeżeli mamy dużo błędów i maintenance'u, to jakiego typu błędy? Skąd one wynikają, skąd one do nas wpadają? Jeżeli koncentrujemy się na wartości biznesowej, to jakimi tematami tak naprawdę się zajmujemy? Realizujemy jedne rzeczy, część kończymy, część nie. Dopiero perspektywa z lotu ptaka pokazuje nam, gdzie tak naprawdę jesteśmy, jest trochę kompasem dla nas i co istotne, dopiero wtedy jesteśmy w stanie zorientować się, gdzie w tym wszystkim jest nasz użytkownik i ile z tematów, które realizujemy, realnie na niego wpływają. Ale to nie jest takie proste. Pracując z zespołami, dosyć szybko uświadomiłam sobie, że to, co się pojawia na tablicy kanbanowej, to jest tylko część pracy zespołu. To są deklaratywne zadania. To są zadania, nad którymi faktycznie chcemy pracować, ale naprawdę ciekawe rzeczy dzieją się pod spodem. Kiedy przygotowywałam się na spotkanie z wami, myślałam o wszystkich zespołach, z jakimi pracowałam, uświadomiłam sobie, że też mam takie wzorce, co ludzie robią, kiedy nie robią tego, czego od nich oczekujemy, czego od nich oczekuje product owner na przykład. Robią rzeczy, które sprawiają im frajdę, takie małe zadania gdzieś tam na boku, nigdzie nie rejestrowane. Robią research, pomagają innym, bo ktoś poprosił o pomoc, bo ktoś się czymś kiedyś zajmował. Konsultacje, komunikatory, maile, to są rzeczy, które realnie zabierają ludziom czas. I dopiero wyłapanie tego, co się faktycznie realnie dzieje w zespole, daje nam bardzo fajną perspektywę tutaj i daje nam realny obraz tego, gdzie my jesteśmy, w którym miejscu my jesteśmy jako zespół i gdzie na tej naszej mapie znajduje się klient, użytkownik. I teraz jakich narzędzi można użyć, żeby faktycznie wyciągnąć te wszystkie tematy spod dywana? Najprostsze narzędzie mnie jako osoby, która wspiera zespół, to po prostu usiąść z zespołem i obserwować, co się dzieje. Absolutna uważność i koncentrowanie uwagi na tym, co się realnie dzieje i zderzanie z tym zespołu.
To po pierwsze, czyli być z zespołem i obserwować, jak dzień za dniem wygląda jego praca. Druga rzecz, już angażująca zespół, ale dająca bardzo fajne efekty. Poproszenie zespołu o to, żeby każdy przez tydzień czy dwa zapisywał, czym realnie się zajmuje. Absolutnie realne zadania albo po prostu tematy, które dzieją się poza tym, co znajduje się na tablicy kanbanowej czy jakiejkolwiek innej formie rejestrowania tego, czym się zespół zajmuje. Spojrzenie na to znowu z lotu ptaka powoduje, że pojawiają się fajne wzorce i jesteśmy w stanie wyłapać te tematy, które prawdopodobnie są jakimś dziwnym ogonem, z których można się pozbyć, które można zautomatyzować albo które w ogóle nie powinny dziać się w zespole. Pierwsza zasada Kanbana mówi: zobacz, jak jest, zorientuj się, gdzie jesteśmy. Żeby poprzeć to, co mówię, przykładem, posłużę się bardzo uproszczoną grafiką tego, co dzieje się w zespole, z którym aktualnie pracuję. Wiedzieliśmy, że zespół ma ogromną ilość zadań maintenance'owych, utrzymaniowych. Wiedzieliśmy też, że chcemy, żeby skupił się na tematach rozwojowych. Natomiast nie byliśmy w stanie złapać skali, o jakiej mowa. Więc wspólnie z zespołem, zespół właściwie wypracował rodzaje, kategorie, obszary, w jakich ich zdaniem działają i uznał, że skoro już będziemy używać bardzo prostego narzędzia, labelki w Jira, bo korzystamy z tego systemu, więc zaczął korzystać z labelek obrazujących rodzaj zadań i stopień skomplikowania. To, co tutaj się kryje pod małą S-ką, czyli SK, MK, LK, XLK. To, co tutaj widzicie, to jest zwizualizowanie pracy na przestrzeni niecałego półtora miesiąca. Jak zaczęliśmy faktycznie analizować to, co się dzieje w zespole, to są zadania zakończone. To doszliśmy do bardzo prostych wniosków. 73% zadań, jakimi zajmował się zespół, to były zadania maintenance'owe potencjalnie do zautomatyzowania. Kiedy poszliśmy krok dalej i przeanalizowaliśmy, co się dzieje w ramach tych 73%, okazało się, że aż 65% tych zadań to są bardzo proste taski, które robi się szybko, ale mimo wszystko zajmują ogrom czasu, bo w skali jest ich dużo. Czyli wnioski są takie, że 55% zadań, którymi zajmuje się zespół, to są tematy do zautomatyzowania. Kolejny krok to znowu skategoryzowanie tych zadań, zastanowienie się, w które miejsca najłatwiej będzie nam uderzyć, na których się skupić, po to, żeby rzeczywiście ten zespół odciążyć i żeby mógł się skupić na realizowaniu tych zadań z kategorii 2, 3, 4, 5, na których tak naprawdę bardzo im zależy. Czyli pierwszy krok, zwizualizuj to, co realnie dzieje się w zespole, po to, żeby zobaczyć, na czym tak naprawdę stoimy. To jedna noga Kanbana. Druga noga mówi, zacznij limitować pracę. I to jest narzędzie bardzo użyteczne tak naprawdę w każdym obszarze życia. Jeżeli zaczynamy czytać 5 książek, to po tygodniu prawdopodobnie nie skończymy żadnej. Tak samo jest z zadaniami. My ludzie mamy taką dosyć naturalną tendencję do tego, żeby zabierać się za pracę. Zabieramy się, mamy poczucie, że się dzieje. Zaczynamy, nie kończymy. Limitowanie w Kanbanie może przebiegać i na poziomie pojedynczych osób, ale też na poziomie zespołu. Bardzo prosta, fajna zasada pod tytułem patrz na tablicę z prawej strony, a nie z lewej, po to, żeby skupiać się na tych tematach, które można jak najszybciej skończyć, czyli jak najszybciej dać wartość komuś, kto czeka na realizację zadania. Ale znowu, za tym kryje się coś dużo, dużo głębszego. Limitowanie musi przebiegać też na poziomie wysokich decyzji, wysokopoziomowych biznesowych decyzji. Kanban to jest też współpraca z managementem, z product ownerem. Jeżeli nie skupimy zespołu na konkretnym zagadnieniu, to mimo tego, że on będzie limitował pojedyncze taski, one będą szybko przepływały przez tablicę, to znowu ten klient nie będzie tak zadowolony, jak mógłby być, gdybyśmy dali mu realny fokus na priorytety po prostu. I tutaj znowu, jak patrzę na swoje doświadczenia pracy z zespołami, to nie było zespołu, w którym nie byłoby potrzeby na wczesnym etapie współpracy powiedzenia sobie jeszcze raz, jaka jest wizja zespołu, co my chcemy osiągnąć, kto jest naszym klientem, gdzie jest ten użytkownik, o co nam tak naprawdę chodzi. Odwołam się do tego przykładu, który wam pokazałam wcześniej na kołach. W tym zespole, przez to, że zaczął labelować zadania, one zaczęły fajnie wyglądać na tablicy, prosta wizualka, mamy skrawek, wycinek rzeczywistości, które ogarniamy. Product owner tego zespołu zaczął bardzo fajnie zarządzać tymi zadaniami. Skoro to były prościuchy, to one szybko leciały, po prostu. Lead time, czyli czas od momentu, kiedy klienci je zgłaszali, do momentu, kiedy zostały rozwiązane, spadł. Przyszedł z danymi do zespołu i mówi: słuchajcie, fajna rzecz się wydarzyła, naprawdę zobaczcie, jak tutaj nam spada ten lead time. Okej, bardzo szybko pojawiło się pytanie, Fajnie, ale nam chodzi o automatyzację, prawda? Bo pod tymi pozostałymi kategoriami kryją się zadania rozwojowe, automatyzacja. Zespół dostał wcześniej informację, chcemy doprowadzić do tego, że nie będziecie mieli maintenance'u. I nawet w takiej sytuacji, kiedy product owner przyszedł dać pozytywny feedback, pojawiła się potrzeba przypomnienia. Okej, ale tak naprawdę chodzi nam o automatyzację, prawda? Absolutny fokus. Ludzie tego potrzebują. Tak po prostu. To perspektywa zespołu, ale chcę ją wam poszerzyć. Ta wyspa, którą widzicie za mną, symbolizuje dla mnie moje wcześniejsze podejście do pracy z zespołami. Wchodziłam do zespołu i się zajmowałam tym, co tam się dzieje. Jeżeli interesowały mnie inne zespoły, to tylko wtedy, kiedy dostrzegałam jakieś bezpośrednie zależności. Na przykład pracowałam z zespołem iOS-owym, interesowała mnie współpraca z zespołem, który dostarczał temu zespołowi API, co spowodował w mojej głowie lean. Zespół funkcjonuje w ekosystemie. Jeżeli posłużymy się analogią z Leana, z fabryki po prostu, wyobraźcie sobie linię produkcyjną. Super, fajnie, jeżeli jedno stanowisko zacznie rewelacyjnie pracować, ale z perspektywy całej linii, czyli całego procesu dostarczania klientowi wartości, to już wygląda trochę inaczej. W tej chwili mocno skupiam się w swojej pracy na tym, żeby faktycznie złapać całe flow od pojawienia się pomysłu poprzez różne zespoły, różne zależności, żeby faktycznie temu naszemu użytkownikowi dać to, czego on od nas oczekuje, albo jeszcze nie wie, że oczekuje, w fajnej jakości. I teraz kolejne odkrycie. To, co się dzieje pomiędzy zespołami, bardzo łatwo wyłapać takie duże organizacyjne impedimenty, jeżeli pracujecie w dużej firmie. Ale z tymi impedimentami trudno walczyć, bo są duże i wymagają zaangażowania wielu osób, nakładu pracy, czasu i tak dalej. Ale jeżeli spojrzymy rzeczywiście na ten cały ekosystem, to okazuje się, że niuanse też mają ogromny wpływ na to, jak szybko pracują zespoły. Niuanse pod tytułem doprecyzowanie granic odpowiedzialności zespołów. Niby oczywiste, ale nie do końca. Zasady współpracy między zespołami. Też tutaj odbywają się mikrowalki, jeżeli pewne tematy nie wypłyną na powierzchnię i nie zostaną dookreślone. Jak choćby to, tak?
Mogę mieć pytanie, bo jak mówisz o granicach odpowiedzialności, to masz na myśli na przykład to, co koledzy pytali wcześniej, podział pomiędzy funkcjonalny pomiędzy wykonywanymi produktami, czy też podział odpowiedzialności rozumiany jako taki governance?
Wiesz co, mam na myśli na przykład to, żeby mieć absolutną jasność co do tego, kto odpowiada za utrzymanie określonych usług. Jeżeli mój zespół potrzebuje czegoś, to powinien mieć absolutną jasność, do kogo z tym tematem się zwrócić. O tego typu na przykład zależnościach myślę. Albo zasady pod tytułem, kiedy przychodzić do nas z pytaniami. I z tym tematem akurat spotkałam się chyba w każdym zespole, z którym pracowałam. Takie nieplanowane, małe tematy, które zabierają ogrom czasu. Temat mocno powiązany ze współpracą cross-zespołową. Jeszcze raz powtórzę, Lean to maksymalizowanie wartości dla klienta przy minimalizowaniu strat. Od czasu, kiedy pracuję Kanbanem, używam Leana Kanbana, mój waste detector bardzo się wyostrzył. I dostrzegam go naprawdę na wielu poziomach, i na poziomie zespołowym. I tutaj takim najbardziej jaskrawym dla mnie przykładem są spotkania, na których albo mogą się dziać naprawdę wartościowe rzeczy, albo mogą być trawione na tematy, które absolutnie nie przekładają się na realną wartość. Znowu na poziomie cross-zespołowym zasady współpracy, narzędzia, informacje albo dostępne, albo niedostępne. Taki absolutny waste na poziomie cross-zespołowym, na przykład powielanie rozwiązań, które już ktoś zrobił, albo przygotowywanie rozwiązań bez wsadu zespołu, które były zaangażowane w podobne tematy. Nie sposób tego wyłapać, jeżeli nie spojrzymy na zespół jak na ekosystem. Ten temat chciałam wam tylko zajawić, on jest bardzo fajnie omówiony i w systemie Toyota Production System, ale też Mary i Tom Poppendieck w Lean Software Development bardzo fajnie przełożyli temat strat, generowania strat na język IT, więc jeśli chcielibyście pogłębić ten temat, to bardzo was do tego zachęcam. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałam się z wami podzielić, dynamika wprowadzania zmian. Ja jako osoba pracująca z zespołami mam ambicje, ale też uważam, że po to dołączam do zespołów, żeby im pomagać pracować lepiej, efektywniej. I chciałabym, żeby to się działo, żeby to się działo szybko. To, co za mną widzicie, to jest model zmiany przygotowany przez Virginię Satir, amerykańską psychoterapeutkę, która pracowała głównie z rodzinami, ale model jest uniwersalny. Co na nim widać? Mamy jakiś status quo. Podoba się, nie podoba, ale wiemy, w jakiej przestrzeni się poruszamy i czego się spodziewać. Pojawia się jakiś obcy element, zmiana. I nieważne, czy to element, który pojawia się z wewnątrz, czy z zewnątrz, I budzi opór. Nawet jeżeli uważamy, że zmiana jest ok, to mamy jakieś takie wewnętrznego stopa, który nie pozwala nam tak po prostu wejść i robić inaczej. Na poziomie zespołu na pewno pojawią się osoby, które będą uprawiały opór bierny. Udajemy, że nic się nie stało, że nic się nie zmieniło. Albo opór pod tytułem narzekamy i wymyślamy milion rzeczy, dlaczego coś się nie uda albo dlaczego czegoś nie warto zrobić. No i to trwa różnie, dłużej, krócej, do momentu, kiedy ludzie uświadamiają sobie, że ta zmiana naprawdę się zadziała, że to naprawdę istnieje i my się jakoś musimy w tym odnaleźć. No i następuje chaos, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do czegoś innego, a tutaj nagle musimy się odnaleźć w nowej rzeczywistości. Ten chaos trwa dopóty, dopóki pojawi się idea transformacyjna, czyli taki moment, kiedy przekonujemy się, że okej, to naprawdę ma sens i ma szansę na to, żeby się zaadaptować w tym środowisku, w którym funkcjonujemy. No i tutaj następuje integracja, czyli naprawdę dużym nakładem sił udaje nam się spowodować, że ta zmiana zaczyna realnie żyć w naszym środowisku pracy, jeżeli mówimy o pracy. I teraz jak to ma się do Leana i do Kanbana? Ja się spotkałam z tym wykresem dosyć szybko, jeżeli patrzę na moją drogę. Zrozumienie go zajęło mi więcej czasu. W Kanbanie mówi się o tym, żeby nie być jak, wypadło mi słowo, ale żeby nie być jak taki walec, który idzie i po prostu rozwala zastaną rzeczywistość, tylko żeby być jak woda, żeby spowodować, że skały, te realne problemy zaczną być widoczne i żeby je stopniowo opływać. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli wiemy, że zmiany bolą po prostu i ludzie są z natury niechętni do zmian, to jeżeli wprowadzimy ich za dużo w jednym okresie, to pozostaniemy na etapie chaosu albo oporu, nie posuniemy się o krok do przodu. Swoją drogą być może na poziomie chaosu pozostają firmy, które za szybko starają się przejść agile'ową transformację. Za dużo zmienia się naraz, ludzie nie są w stanie zaadaptować tych zmian. I teraz podam wam dwa przykłady z mojego doświadczenia, które uświadamiają mi, jakie to jest mądre. Bardzo, bardzo bliski mi przykład. Niedawno we współpracy z zespołem, gdzie tak naprawdę wydawało mi się, że idziemy powoli, ludzie adaptują się, ustaliliśmy sobie konkrety, najważniejsze rzeczy. Zrozumiałam, że zespół nie przestrzega kilku podstawowych zasad, na jakie się umówiliśmy. No i głowiłam się, co się dzieje, rozmawialiśmy, mówią, no chcemy, ale nam nie wychodzi. Kiedy pokazałam im ten model, powiedzieli mi, wiesz co, my jesteśmy na etapie chaosu i idziemy w stronę integracji, bo jesteśmy naprawdę mocno osadzeni w innych przyzwyczajeniach. Chcemy, ale potrzebujemy jeszcze trochę czasu. No i wymyślili, co tak naprawdę może im pomóc, żeby przejść przez ten etap integracji. Co mi to uświadomiło, że mimo tego, że ja sobie zdaję sprawę z tego modelu i mimo tego, że wiem, jak to działa, to nie wyczułam tej grupy do końca. Trochę za szybko chciałam, żeby się zaczęło dziać fajniej. Uznałam, że okej, trzeba dać tej grupie jeszcze trochę czasu. Drugi przykład, bardzo ciekawe dla mnie doświadczenie. Pracowałam z zespołem odpowiedzialnym za usługi w dziale infrastruktury, który używał elementów Kanbana, ale tak nie do końca im to wnosiło wartość. To były usługi, oni troszeczkę już pracowali iteracjami, więc jakby ten kierunek Scruma był taki dosyć naturalny, ale usłyszałam od adminów dosyć szybko, że oni Scrumem nie będą pracować nigdy, bo to przecież taka strata czasu, deweloperzy siedzą, nic nie robią, pracują Scrumem, no to przecież oni nie będą. Okej. To co zrobiliśmy, to dałam temu zespołowi absolutnie popłynąć za ich potrzebami. Zaczęło się od tego, że zmodyfikowali sobie daily, zaczęło im dawać wartość. Daily, później okazało się, że okej, właściwie planujemy, więc może też zastanówmy się, jak planować lepiej. Jak już planujemy, to pokazujmy efekty pracy. Zaczęliśmy pokazywać efekty, ale one mogłyby być lepsze, to może jakoś inaczej powinniśmy się przygotować do planowania. No i sobie wymyślili refinement. Zespół administratorów, który wymyślił sobie Scruma na nowo. Zaadaptował go swoim tempem, w ciągu kilku miesięcy stał się agile'owym, fajnie działającym zespołem, który wie, dlaczego robi to, co robi i dlaczego pracuje tak, jak pracuje. Po kilku miesiącach podziękowali mi za to, że wprowadziłam im Scruma totalnie nieinwazyjnie, nie mówiąc o tym, dając im tak naprawdę realną wartość w małych krokach. Niesamowite doświadczenie dla mnie, bardzo duża satysfakcja, ale też dla tego zespołu, co swoją drogą pokazuje mi, jak genialnym narzędziem jest Scrum, skoro ludzie go sobie potrafią sami wymyślić. Idealnym. Więc dynamika zmian w zespole, na to trzeba po prostu patrzeć, uważać i dobrze reagować, co nie jest wcale takie łatwe. Tak?
A jak to wyglądało w małych krokach? Co konkretnie podejmowałaś? Warsztaty, przykład?
Wiesz co, reagowałam na potrzeby. Jeżeli mówili o tym, że daily mogłoby wyglądać inaczej, to zastanawialiśmy się razem, co zrobić, czego im tak naprawdę brakuje. Jeżeli zaczęli robić review, no to tak naprawdę widać było, że to, co pokazują, może mogłoby być czymś innym. Jakby pracowaliśmy etapami, czasami to były warsztaty, czasami to była konsultacja, czasami to była moja dobra rada. Jakby tutaj wachlarz metod jest ogromny. Nie mam na to recepty. Po prostu dostosowywałam się do bieżących potrzeb.
A możesz coś powiedzieć, na czym stanęło, jeżeli chodzi o to daily? Czy powiedziałeś, że z odejściem od tego, co było na początku?
Wiesz co, to był zespół, który miał wspólne daily z innym zespołem, więc jakby zaczęliśmy od tego, że że tylko w swoim gronie zaczęli je robić. Odeszli od formuły mówienia o tym, co robili na rzecz tego, co było dla nich problemem albo gdzie pojawiają się jakieś nieścisłości. Trwało to też jakiś czas i to były też etapy. Sprawdzaliśmy, czy ta zmiana, którą sobie założyli, działa, czy nie działa, wnosi coś, czy nie wnosi.
A to sprawdzenie to po prostu też było wyczucie, czy...
Sprawdzenie to znaczy?
Bo powiedziałeś, że sprawdzaliście z każdą kolejną iteracją, czy są postępy. To sprawdzenie to miałeś tam jakieś odpowiedniki w postaci ich opinii?
Wiesz co, no, intuicja wnosi wartość, nie wnosi wartość, ale tak naprawdę no, testem było review. Tak? Jeżeli efektywnie ze sobą rozmawiali, planowali na daily, czyli robili to, po co daily zostało stworzone, no to minimalizowali ryzyko tego, że nie zrealizują tego, co zakładali w trakcie sprintu. Podsumowanie, moje takeaways z przygody z Leanem i Kanbanem. Wizualizacja, pokaż jak jest, to absolutna petarda w powiązaniu z limitowaniem pracy, które wspiera fokus. To są dwa narzędzia, przy których mogłabym postawić kropkę. Kolosalnie zmieniły moje podejście do pracy z zespołami i przede wszystkim efekty mojej pracy z zespołami. Zespół to nie samotna wyspa, też ogromna przestrzeń. Waste, który kryje się pod przeróżnymi postaciami, warto o tym pamiętać. No i warto pamiętać też o tym, że zespoły mają różną dynamikę adaptacji zmian i żeby coś fajnego się zadziało, trzeba się dostosować do tej dynamiki. Dziękuję Wam, to co chciałam Wam przekazać. Zapraszam Was na Agile 247, na którym dzielę się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami i pracy z Scrumem i Kanbanem. Dziękuję.